Wiosenna przerwa to ten czas w roku, kiedy studenci z całego kraju udają się do popularnych miejsc turystycznych, aby się zrelaksować, odprężyć i cieszyć się wolnością, jaką daje przerwa od nauki. Słońce, piasek i ekscytacja nową przygodą czekają na nich, ale czasami to, co wydaje się idylliczną ucieczką, może przybrać mroczny obrót, zamieniając beztroską zabawę w walkę o przetrwanie. Oto cztery prawdziwe, przerażające historie związane z wiosenną przerwą, które sprawią, że dwa razy się zastanowisz, zanim zaplanujesz swoją następną podróż. To opowieści o terrorze, niebezpiecznych momentach i niespodziewanych zwrotach akcji, których nikt nie mógł przewidzieć. Wiosenna przerwa miała być czasem, w którym studenci mogą oderwać się od stresu związanego z egzaminami i pracami zaliczeniowymi, szukając schronienia pod ciepłym słońcem i ciesząc się beztroskimi dniami na plaży, tworząc wspomnienia, które będą pielęgnować przez lata. Dla Sara i jej przyjaciół nie było inaczej. Zarezerwowali hotel przy plaży w Cancun w Meksyku, miejscu znanym z tętniącego życiem nocnego życia, krystalicznie czystej wody i tętniącej energią sceny imprezowej. Ekscytacja podróżą była zaraźliwa, a oni czekali na dni pełne zabawy i przygód. Pierwsze dni podróży były dokładnie takie, jak sobie wyobrażali. Ranki spędzali na leżeniu na plaży, popijając zimne napoje i pływając w oceanie, a noce wypełniały tańce, muzyka i śmiech. Ale z upływem dni coś zaczęło się wydawać nieco dziwne. Nie było to nic oczywistego, po prostu dziwne uczucie jak swędzenie, którego nie można podrapać. Sara w szczególności nie mogła pozbyć się wrażenia, że ktoś ją obserwuje. Na początku to zignorowała, myśląc, że to tylko emocje związane z przebywaniem w nowym miejscu. Pewnej nocy, po długim dniu imprezowania, Sara postanowiła zrobić sobie przerwę od zabawy. Jej przyjaciele wyszli ponownie, ale ona czuła się wyczerpana i wolała zostać w hotelowym pokoju, aby się zrelaksować. To były intensywne dni i potrzebowała chwili ciszy, aby naładować baterię. Przyjaciele obiecali sprawdzić, co u niej później tej nocy, a ona zamknęła za nimi drzwi na klucz. Pokój hotelowy był mały, ale przytulny, z dużym łóżkiem, telewizorem i małym balkonem z widokiem na ocean. Sara usiadła na łóżku, sięgnęła po telefon i zaczęła przeglądać media społecznościowe. Obudziła się z krótkiej drzemki i zdała sobie sprawę, że jest później niż myślała. Drzwi były nadal zamknięte, ale żaluzje były lekko uchylone. Nie otwierała ich, więc uznała, że musiał to zrobić wiatr. Gdy wstała i podeszła do okna, aby je zamknąć, usłyszała cichy szept. Dochodził z kierunku łazienki. Najpierw pomyślała, że to znowu wiatr albo coś luźnego w pokoju, ale wtedy usłyszała to ponownie. Cichy skrzypnięcie, a potem delikatne zaskrzypienie desek podłogowych.
Jej serce przyspieszyło, gdy próbowała to zignorować jako grę wyobraźni. Halo? Zawołała Sara drżącym głosem. Brak odpowiedzi. Stała nieruchomo, nasłuchując jakiegokolwiek dźwięku lub ruchu, ale było cicho, aż za cicho. Powoli zaczęła iść w stronę łazienki. Jej kroki były tłumione przez dywan. Powtarzała sobie, że to pewnie tylko obsługa hotelowa, chociaż już wcześniej tego dnia sprzątali pokój. Mimo to instynkt kazał jej sprawdzić, więc podeszła do drzwi łazienki i delikatnie je popchnęła. Ku jej zaskoczeniu łazienka była pusta. Zdezorientowana odwróciła się do wyjścia, ale wtedy coś przykuło jej uwagę. Postać stojąca tuż za zasłoną prysznicową. Sylwetka mężczyzny była ledwo widoczna przez cienką tkaninę. Z trudem łapała oddech, gdy uderzyła ją przerażająca świadomość. Nie była sama. Na chwilę zamarła, niepewna co zrobić. Uciekać? Krzyczeć? Jej umysł pracował na najwyższych obrotach, a panika przeszyła jej ciało dreszczami. Mężczyzna za zasłoną nie poruszył się, nie wydał żadnego dźwięku. Jakby czekał, aż ona zrobi pierwszy ruch. Sarah powoli zrobiła krok do tyłu, nie odrywając wzroku od zasłony. Deski podłogowe znów zaskrzypiały, tym razem głośniej. Zebrała się na odwagę i sięgnęła drżącą ręką do zasłony. Szarpnęła ją. Łazienka była pusta. Nikogo tam nie było, a jednak uczucie bycia obserwowaną nie znikało. Serce waliło jej w piersi, gdy odwróciła się w stronę drzwi, chcąc uciec, ale uświadomiła sobie, że nie ma dokąd. Pokój był cichy, ale coś się zmieniło. Powietrze było gęste, a poczucie zagrożenia przytłaczające. Sprawdziła drzwi, nadal zamknięte. Sprawdziła okna, zamknięte. Sprawdziła balkon. Nikogo tam nie było. Ale kiedy odwróciła się w stronę łóżka, zobaczyła coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Jej telefon zniknął. Zostawiła go na ładowaniu przed drzemką, a teraz go nie było. W jego miejscu leżała mała, ręcznie napisana notatka. W obcym piśmie widniały tylko cztery słowa. Wiem, gdzie jesteś. Jej serce waliło, a przerażenie ścisnęło jej gardło. Ktoś był w jej pokoju. Nagle usłyszała cichy dźwięk za sobą, ledwo słyszalne stukanie. Stukanie stało się głośniejsze i wtedy nastała cisza. Rozległ się głośny huk z podłogi, a potem odgłos kroków. To wtedy Sara zrozumiała. Nie była sama w pokoju. Ktoś poruszał się w ścianach hotelu. W ślepym przerażeniu rzuciła się do drzwi, ale klamka nie drgnęła. Była uwięziona. Krzyknęła o pomoc, ale hotel był przerażająco cichy. I nagle drzwi otworzyły się. Nie był to intruz, to byli jej przyjaciele. Sara była bezpieczna, ale nigdy nie zapomni koszmaru, jaki przeżyła. Czy hotel cokolwiek z tym zrobił? A nawet jeśli, czy to cokolwiek zmieniło?
Le vacanze di primavera sono quel periodo dell'anno in cui studenti da tutto il paese si dirigono verso famose destinazioni turistiche per rilassarsi, distendersi e godersi la libertà che una pausa scolastica offre. Il sole, la sabbia e l'eccitazione di una nuova avventura li attendono, ma a volte quella che sembra una fuga idilliaca può trasformarsi in un incubo, trasformando il divertimento spensierato in una lotta per la sopravvivenza. Queste sono quattro storie horror vere accadute durante le vacanze di primavera che ti faranno pensare due volte prima di pianificare il tuo prossimo viaggio. Sono racconti di terrore, momenti pericolosi e colpi di scena inaspettati che nessuno avrebbe potuto prevedere. Le vacanze di primavera dovevano essere un'occasione per gli studenti universitari di sfuggire allo stress degli esami e dei compiti, di rifugiarsi sotto il sole caldo e di trascorrere giornate rilassanti in spiaggia, creando ricordi che avrebbero custodito per anni. Per Sara e i suoi amici non era diverso. Avevano prenotato un hotel sulla spiaggia a Cancun, in Messico, un luogo noto per la sua vivace vita notturna, le acque cristalline e la scena festaiola sempre in fermento. L'entusiasmo per il viaggio era contagioso, mentre aspettavano giorni pieni di divertimento e avventura. I primi giorni della vacanza erano stati tutto ciò che avevano immaginato. Passavano le mattine sdraiati sulla spiaggia, sorseggiando drink freschi e nuotando nell'oceano, mentre le notti erano piene di musica, balli e risate. Ma col passare dei giorni qualcosa aveva iniziato a sembrare strano. Niente di evidente, solo una sensazione strana, come un prurito impossibile da grattare. Sara, in particolare, non riusciva a scrollarsi di dosso l'impressione di essere osservata. All'inizio pensava fosse solo l'eccitazione di trovarsi in un posto nuovo. Una sera, dopo una giornata intensa di festeggiamenti, Sara decise di prendersi una pausa. I suoi amici stavano uscendo di nuovo, ma lei si sentiva esausta e optò per rimanere in hotel a riposare. Erano stati giorni impegnativi e aveva bisogno di un po' di tranquillità per ricaricarsi. I suoi amici promisero di controllarla più tardi e, con un cenno, Sara chiuse a chiave la porta dietro di loro.
La stanza dell'hotel era piccola ma accogliente, con un letto spazioso, una TV e un piccolo balcone che si affacciava sull'oceano. Sara si sedette sul letto, prese il telefono e iniziò a scorrere i social media. Si svegliò da un breve pisolino, rendendosi conto che era più tardi di quanto pensasse. La porta era ancora chiusa a chiave, ma le tende erano leggermente aperte. Non le aveva aperte lei, quindi pensò che fosse stato il vento. Mentre si alzava per chiudere le tende, sentì un leggero sussurro provenire dalla direzione del bagno. Inizialmente pensò che fosse solo il vento o forse un rumore della stanza, ma poi lo sentì di nuovo. Un leggero scricchiolio seguito dal più lieve cigolio del pavimento. Il battito del suo cuore accelerò mentre cercava di convincersi che fosse solo la sua immaginazione. «Chi c'è?» Chiese Sara con voce tremante. Nessuna risposta.